Dla teologów takie słowo zachęty to jest, żeby wczytali się i poznawali empiryczne dowody na teorię ewolucji, bo te dowody dostarczają nam informacji, nowych informacji, że jednak teoria ewolucji nie jest spójna, jest fragmentaryczna i jej paradygmaty, chociażby paradygmat losowości ewolucji, że ewolucja jest ślepym mechanizmem bez celu, tak, no ostatnio został bardzo poważnie podważony tym, że nie ma czegoś takiego jak losowość mutacji, dlatego że maleje entropia informacyjna, tempo mutacji maleje na przestrzeni ostatnich dwóch miliardów lat chociażby i to prowadzi do tego, że należy zadać sobie pytania w ogóle, czy rzeczywiście ewolucja funkcjonuje tak, jak została opisana. A tych pytań się nie zada, jeżeli się nie pozna narzędzi i mechanizmów empirycznych, które do tego prowadzą.